Dom dla bezdomnych w Jankowicach ma swoją dość długą historię. Tutaj ten dom, konkretnie ten, został otwarty czternastego lipca ubiegłego roku. Projekt robiło biuro architektoniczne X Y Studio. Dom jest dostępny dla ludzi bezdomnych, starszych, chorych i niepełnosprawnych. Oczywiście są pewne granice, ponieważ to nie jest szpital.
Pojawił się temat, więc postanowiliśmy od razu podjąć wyzwanie. Jak usłyszeliśmy, że możemy swoją architekturą komuś pomóc, to postanowiliśmy pomóc. Tu akurat byli bezdomni, temat nas bardzo zainteresował, a poza tym chcieliśmy zrobić też przy okazji coś dobrego.
Przede wszystkim stwarzamy im miejsce, w którym będą mogli znaleźć nie tylko dach nad głową, oczywiście jedzenie, ale również pomoc i medyczną, i socjalną. Przede wszystkim wszystko jest na jednym poziomie. Wszystkie drzwi, otwory i tak dalej są dostosowane do szerokości wózków. Są łazienki, w których prysznice są bezprogowe, bo nie wszyscy nasi mieszkańcy jeżdżą na wózkach, czy też mają problem z poruszaniem się. Mamy, jak mówię, rehabilitację i jest jedna centralna łazienka dla tych osób, które są leżące, więc pod prysznicem się nie wykąpie. Mamy specjalne podnośniki i specjalne systemy przewożenia takiego człowieka do wanny i kąpania go w wannie na podnośniku. Wyjście i cały budynek jest otoczony specjalnym chodnikiem, który z jednej strony jest antypoślizgowy, a z drugiej strony daje możliwość jazdy na wózku. Mamy też mieszkanie, które było zaprojektowane dla osoby niepełnosprawnej, dorosłej, która żyje, czy jest pod opieką swoich rodziców, czy też swojej matki lub ojca. Przede wszystkim staramy się, żeby ludzie znaleźli tu dom i uwierzyli, że można żyć inaczej. To jest początek, żeby chcieli coś zmienić w swoim życiu.